Witam serdecznie wspaniałych dzisiaj gości, którzy uświetnili te dzisiejsze wydarzenie, po to, żeby wspólnie dzisiaj dzielić się doświadczeniami, radością z tego, że jest piękny efekt, ale myślę, że przy okazji świętowania też dzisiaj okazja na małą retrospekcję tego, czy to był łatwy czy trudny projekt, trochę powspominania, bo na sali wiele osób, które od ponad 15 lat przy tym projekcie funkcjonowały, pracowały. Pozwólcie Państwo, że na początku kilka kartek z kalendarza różnych wydarzeń. Tak jak Pan starosta wspomniał, zaczynało się dość trudno. Ponad 15 lat temu pierwszy krok, który trzeba było zrobić, były środki do pozyskania. Takim najtrudniejszym już elementem na początku było przekonanie rolników, żeby dany obręb mógł być scalany, trzeba przekonać 50% właścicieli tych gruntów, żeby doszło do scalania. To właściciele poszczególnych gruntów, rolnicy musieli zaufać, że to projekt, który patrząc na historię jeszcze czasów komunistycznych, to nie projekt, który im zabierze grunty, to nie projekt, który coś zepsuje, ale rozwinie. Więc to się musiało poprzedzać wieloma spotkaniami, rozmowami, ale także zaufaniem tych rolników, tych właścicieli gruntów do lokalnego samorządu. To była taka podstawa fundamentalna, żeby ten proces realizować. Potem oczywiście przy uzyskaniu zgody to było pojedyncze obręby. Pierwszy, drugi, kolejny, bo to był proces, jak sama nazwa. To nie było w jeden dzień, szybko da się zrobić. Po zgodach wiele godzin pracy biura geodezyjnego, wtedy jeszcze Beskidzkiego Biura Geodezyjnego, który rozpoczynał pierwsze scalanie, wiele spotkań z rolnikami, indywidualne zbieranie życzeń. Najtrudniej, każdy z Państwa jest związany z rolnictwem, czy osobiście poprzez instytucje, jak przekonać danego właściciela, który jest od wielu pokoleń rolnikiem, że na tą ojcowiznę już nie będzie jeździł, na pola, które już ma w pamięci od wielu lat, nie będzie chodził. Trzeba się jakby rozsądnie dogadać z sąsiadami i żeby część pola zyskać, część trzeba oddać. Więc to jest trudny proces mentalny dla wielu ludzi. Rolnictwo to przede wszystkim związanie z gruntem. Rolnik pokoleniowo to robi, więc bardzo trudny proces, który pierw musiał dojrzeć poprzez przekonanie, zgodę, potem po zbieraniu różnych życzeń. Oczywiście wielkie prace geodezyjne i te, które w terenie było widać i wiele godzin spędzanych w biurach bezpośrednio, żeby podzielić, wyznaczyć nowe tereny, podzielić tak, żeby nikt nie stracił, żeby nikomu się krzywda nie stała, a oczywiście doprojektować drogi, rowy, przestrzenie, które towarzyszą temu areałowi. Więc tak pokrótce ten proces dlatego trwał, bo musiał dojrzewać. Dlatego trwał, bo był Poprzedzany wieloma, wieloma spotkaniami i rozmowami. Często po wieczorach jest tu pan Andrzej Wawrzynek, wójt gminy poprzedni, więc pamięta, ile wieczorów, ile dni, rozmów, przekonań trzeba było to zrobić. Dzisiaj mamy świetny efekt. Dzisiaj jest czym się chwalić. Jednak, tak jak wspominam, była to trud wielu, wielu lat, wielu, wielu ludzi. Jak już udało się podzielić grunty, gdzie nikt się nie odwoływał, bo to też taką sprawiedliwość społeczną trudno wprowadzić, to potem czas wprowadzania tego w terenie, kamienie, wyznaczenie, wejście na nowe tereny, potem oczywiście infrastruktura poscaleniowa, rowy, drogi, inne infrastruktury, więc tych etapów było dużo. Udało się pierwsze dwa, trzy obręby dobrze wprowadzić, potem były kolejne. Potem jednak było pokazanie, że warto. Więc po kilku karteczkach z kalendarza powiem, że było ciężko, ale jak widzimy, warto. Warto pracować, warto poświęcać ten czas, bo dzisiaj ta infrastruktura to coś, o czym się wiele lat marzyło. Jako samorząd lokalny, jako rolnicy dzisiaj to doceniają. Myślę, że do tego pługu pod postacią scalania wiele, wiele osób dokładało ręce. Przez wiele lat, wiele trudów, instytucje, osoby bezpośrednio zaangażowane, rolnicy, wymieniać by długo. Więc myślę dzisiaj po tylu latach w podsumowaniu tego, co było warte, widać, że te owoce będą przez wiele kolejnych lat, bo te owoce tej trudnej pracy tych wielu lat będą wielkim wyznacznikiem szybkiego rozwoju rolnictwa. Dzisiaj wyzwania rolnictwa to nowoczesne rolnictwo, sprawne, dobrze funkcjonujące, bo dobra bonitacja gleb to nie wszystko. Trzeba mieć sprzęt, trzeba mieć technologię, a także infrastrukturę, która to wszystko wspomaga. Myślę, że dzisiaj można mieć zadowolenie w sercu takie, że udaje się pomagać, żeby to rolnictwo się rozwijało poprzez właśnie realizację tego typu projektów. To są ważne projekty, ważne dla polskiego rolnictwa, bo to rolnictwo dzisiaj konkuruje w Europie, za chwilę w świecie. Bez inwestycji w to rolnictwo nie będziemy konkurencyjni, więc te projekty są kamieniami milowymi dla lepszego rozwoju. Więc ze swojej strony samorządu lokalnego wielkie słowa uznania dla wszystkich, którzy się trudzili. Myślę, że trzy kartki by nie starczyły wymienić personalnie wszystkie osoby, które przez okres 15 lat się trudziły realizacją. Ale to były bardzo ważne osoby, bardzo ogromny wkład pracy i wielkie słowa podziękowania i uznania za ten trud.
Nie chcę przeciągać, myślę, że jeszcze będzie wiele mówców. Myślę, że jeszcze ważny element, który trzeba dzisiaj wspomnieć, bo dzisiaj mówimy, że gmina Pietrowice jest pierwszą gminą w Polsce, która wszystkie 11 obrębów przeprowadziła scalanie. Ale to też ta premia za odwagę, bo na początku nie było wielu chętnych, patrzę na wójtów powiatu raciborskiego, bo wiemy, że to był trudny proces społeczny poprzez właśnie akceptację zmiany swoich dotychczasowych areałów rolnych. Ale dzisiaj ta premia za odwagę jest ważna, bo pokazuje, że warto, ale też myślę w ramach Polski i województwa śląskiego to jest pokazanie, że się da. Że się da i mówiąc tak też monetarnie, to się opłaca, bo w dużej perspektywie to są ogromne środki, które zaoszczędzą rolnicy, pozwolą się rozwinąć i te miliony, które były wspominane, to inwestycja na długie, kolejne lata, montowana infrastrukturę rolniczą, ale także całego obszaru terenów wiejskich. Tym bardziej bardzo się cieszę jako przedstawiciel obecny gminy Pietrowice Wielkie, że to te pieniądze trafiły do naszej gminy, która będzie się prężnie rozwijać rolniczo także. Dziękuję bardzo.